Harcerze z Nysy mają powód do zadowolenia. W końcu będą mieli się gdzie podziać i spotykać w jednym wspólnym miejscu w mieście. W harcówce, pod którą pomieszczenia udostępniła szkoła podstawowa numer pięć, kończy właśnie się remont.
To dla nyskich harcerzy ogromny powód do zadowolenia. Ci zrzeszeni w Związku Harcerstwa Polskiego będą mogli z końcem lutego spotykać się w świeżo wyremontowanej harcówce.
Jest to w pomieszczeniach opuszczonych, y, piwnicach w szkole podstawowej numer pięć, ale dzięki no, takiej wielkiej uprzejmości y, pani dyrektor Eulalii Woźniak w tej chwili robimy remont po to, żeby przygotować zarówno komendę hufca, jak i miejsca spotkań dla harcerzy, instruktorów harcerskich hufca Nysa.
A tych w Nysie jest niemało, bo pod komendą miejscowego hufca znajduje się kilkuset harcerzy w kilkudziesięciu drużynach.
To trzystu pięćdziesięciu harcerzy zrzeszonych w prawie trzydziestu różnych drużynach i klubach zainteresowań. I wszystkie te drużyny miały ten sam problem, gdzie się spotkać. Mamy wprawdzie takie miejsca przy różnych szkołach, w tym przy gimnazjum numer dwa, w szkole numer dziesięć.
Teraz dołączy do nich komenda hufca przy szkole podstawowej numer pięć, a takie miejsce jest potrzebne, bo do tej pory nyscy harcerze musieli się tułać.
Zbiórki mamy w soboty. W soboty szkoła jest zamknięta i dostęp był uniemożliwiony do czasu, bo kiedyś jeszcze tu odbywały się zajęcia dla studentów i wtedy mogliśmy spokojnie wejść. Niestety tak jak teraz, w zimie dzieci nie zawsze, przy nie każdej pogodzie mogą biegać po dworze, bawić się. Czasami trzeba usiąść w ciepłym miejscu i zająć się zupełnie czym innym. Teraz mamy to umożliwione.
Tutaj to miejsce, które teraz otrzymaliśmy, spełnia nasze wszystkie wymagania, a mianowicie jest bezpiecznie, jest w środku miasta, jest na głównym szlaku turystycznym, jest na głównej drodze wylotowej, a właściwie ścieżce wylotowej właśnie w kierunku parku i y, Jeziora Nyskiego, a jednocześnie jest lekko na uboczu y, i pozwala stworzyć taką harcerską atmosferę.
Miejsce w szkole sprawia, że drużyny z hufca mogą się w końcu gdzieś spotkać w ciepłym miejscu. E, drużyny mogą mieć zajęcia.
Z propozycji harcerstwa na spędzanie wolnego czasu korzysta coraz więcej osób i śmiało można powiedzieć, że do szarego i zielonego munduru garnie się coraz więcej dzieci i młodzieży.
Harcerstwo to wyzwania, harcerstwo to pasja. Harcerstwo uczy przede wszystkim samodzielności, uczy y, bardzo wielu rzeczy, które człowiek może robić sam. Uczy się poprzez zabawę, poprzez, y, poprzez wspólne przebywanie ze swoimi koleżankami, kolegami właśnie w tym samym wieku.
Harcerze udowadniają, że czas potrafią spędzać aktywnie i ciekawie, przygotowując atrakcyjne wydarzenia, tak jak te związane z obchodami piętnastolecia powstania ósmej drużyny harcerskiej Enklawa z Nysy.
I organizujemy z tego, z tej okazji grę nocną na terenie całej Nysy.
Na czym to będzie polegać?
E, Drużyny e, zbierają patrole, przyjeżdżają tutaj, nie tylko z Nysy, ale i z Głuchołaz, z Prudnika, mam nadzieję, że z Kędzierzyna. E, I gra nocna polega na tym, że chodzą po punktach. E, Punkty aktywności polegają na tym, że drużyny robią coś na nich, tak? Strzelanie z wiatrówki, e, historia Nysy, historia drużyn, historia hufca, różne naprawdę rzeczy ciekawe.
Nyska Komenda Hufca ma pod swoją opieką trzystu pięćdziesięciu harcerzy podzielonych na trzydzieści drużyn działających na terenie nie tylko Nysy, ale też Prudnika i Głuchołaz.